Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym materiale na kanale nagrywanym zaraz po poprzednim, gdzie Treyarch, czyli twórcy Black Ops sześć, chwalą się tym, czego to oni nie zrobili, czego to oni nie usprawnili i w ogóle jacy to oni nie są zajebiści. No kurwa, no nie są zajebiści. Wyjdźcie ze swojej strefy komfortu, bo naprawdę przeginacie pałę i to dość konkretnie. Moi drodzy, oczywiście wiadomo, jakieś tam blogi, tak, w które są, gdzie walą w chuja, czyli absolutnie nic nie robią, jakieś tam bzdurne rzeczy, które absolutnie nikogo nie obchodzą, jakieś tam tryby, kurwa, kogo by to interesowało. Moi drodzy, przejdźmy do rzeczy ważniejszych. A więc e, mamy tutaj jakieś tam rzeczy typu strz- strzelnica. Ło, ho, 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 czego to kurwa oni nie zrobili. Powraca strzelnica, dostępna znajoma lokacja, w której możesz przetestować broń, a wraz z nią dodatki, które pomogą ci stale dostosowywać konfigurację broni, aż będziesz z niej zadowolony. Spodziewaj się, że wykorzystasz następujące elementy. Ćwicz manekiny do strzelania w odstępach dziesięciu, dwudziestu pięciu i pięćdziesięciu metrów. Czyli coś, co już jest w Call of Duty, chociażby, hmm, no nie wiem, W W dwa, e, potem pojawiło, chociaż nie, wcześniej jeszcze się e, pojawiło w Infinite Warfare, potem było w W dwa i następnie w Modern Warfare dwa Reboot i Modern Warfare trzy Reboot. Do manekinów można dodać je-, jedną, dwie lub trzy płyty pancerza. Albo w ogóle. Czyli coś, co pojawiło się w dwóch ostatnich częściach koda. Masz nieograniczoną amunicję. Ło, ho, ho, ale nowość. Zupełnie jakbym nie miał tej nieograniczonej amunicji na żadnej innej strzelnicy. Hmm, tylko kiedy się pojawiła strzelnica w Call of Duty? Hmm, Sledgehammer Games, Advanced Warfare, dwa tysiące czternasty rok. Hmm, no nie, tam chyba nie było nieograniczonej amunicji. Hmm, no ciekawe, ponieważ już wtedy była. No to faktycznie nowość w chuj. W lewym górnym rogu znajduje się licznik eliminacji celów, licznik dokładności i licznik obrażeń. Zaraz, czy ja tego gdzieś nie widziałem? Funkcja przełączania pozwala na opcjonalną aktywację manekina ruchomego celu lub metalowej płytki odrzutu. Hmm, to chyba też już gdzieś widziałem. Hmm, tylko Czy to się przypadkiem w, w jakimś Battlefieldzie nie pojawiło? Chyba, chyba w Hardline, albo nawet... Chyba tak, chyba to było w Hardline, nie, wróć, to chyba było w Hardline i w Battlefieldzie pięć, z tego co kojarzę. Ale nie, to na pewno to jest nowość. Manekin spada z sufitu na przenośnik taśmowy i automatycznie przemieszcza się z powrotem przez strzelnicę, gdy łączysz się z nim za pomocą broni. Gdy uderzysz w niego na maksymalnym zasięgu, wraca do swojej początkowej pozycji, a proces można powtórzyć. Hmm. Coś takiego to już pojawiło się chociażby w Battlefieldach. Ale nie, to na pewno jest nowość, kurwa. To na pewno jest nowość. Funkcja przełączania cel odrzutu. Metalowa płytka zwisa z sufitu około siedmiu metrów od twojego stanowiska, dzięki czemu możesz strzelać z broni i obserwować rozrzut pocisków. Hmm. To na pewno już się gdzieś nie pojawiło. Hmm. Nie, na pewno to jest nowe. E, oczywiście jakieś tam pierdolety o mapach i w ogóle. O, patrzcie, Shipment. O, znowu jakieś gówno. O, patrzcie, De- Derelict. O, najbardziej zjebana mapa. O, kolejna, niskie miasto. Hmm, Wenecja. Hmm, chyba grałem. Hmm, Assassin's Creed dwa, no tak. Hmm, Payback. O, patrzcie, mapa z Modern Warfare trzy Reboot podpierdolona przez Treyarch. Hmm, ciekawe komu. Hmm, chyba Sledgehammer Games. Hmm, no tak. E, dalej, o, patrzcie, protokół. Hmm, już chyba tu był kurs szkoleniowy, czyż nie? Hmm, no tak. Dalej. E, czerwona e, kartka, czyli red card. Hmm, jakaś duża, duża ta mapa. Hmm, nie, na pewno nowa. Patrzcie, e, Rewind. Hmm, chyba na niej nie grałem. No nie w ogóle. O, kolejna mapa. Z cudem. Hmm, satelita. Hmm, na pewno na niej kurwa nie grałem. O, kolejna mapa. O, jaki horyzont. Hmm, nie, na pewno nie wygląda w ogóle na nic ruszoną. No, w chuj. Dodali kurwa jakieś schodki i wgłębienie. Nie, na pewno ci, którzy będą siedzieć tutaj, w ogóle będą doskonale widoczni przez tych tutaj, a ci, którzy tutaj będą, no to nie będą w ogóle ich widzieli. Zmiana zajebista. O, kolejna. Hangar. Hmm, chyba na niej grałem już. Chyba nawet w pierwszym Black Opsie. Hmm, no tak. O, patrzcie, kolejny Vault. Hmm, już chyba nawet omawiałem tą mapę. No tak. O, Vorkuta. Kolejna mapa podjebana od e, Sledgehammer Games. Hmm, nie, w ogóle wygląda, jakby się tu nic nie zmieniło. O, kolejne jakieś mapy szturmowe, jakaś gala. Hmm, chuja warta. Ko- o, kolejna. Patrzcie, piekło.
Czy też pie-, piekiełko. No nie, na pewno to są nowe mapy. <clears throat> O! O, patrzcie, zdewastowany Nuketown przez burzę piaskową. Hmm, czy na... No cóż, trudno. O, patrzcie, operatorzy. Hmm, o, zbuntowane Black Ops. Zaraz. Czy ja o tym nie robiłem czasem materiału, że to wygląda jakby, jakbyśmy to już gdzieś widzieli? Hmm, uciekający i ścigani przez swoich byłych pracodawców zespół Black Ops stara się odkryć prawdę o infiltracji C I A i ujawni spisek takim, jakim jest. Zaraz, czy ja tego gdzieś nie widziałem? No tak, Modern Warfare trzy. Bo tam przecież mieliśmy Task Force sto czterdzieści jeden wyrzeczenie. Hmm, to nie, to, to na pewno nie jest ta sama historia. Bez finansowego i technologicznego wsparcia ze strony U S A. Hmm, brzmi zupełnie jak Task Force sto czterdzieści jeden w Modern Warfare trzy. Woods i jego oddział muszą zawierać niełatwe sojusze z przestępczym podziemiem, a także ze starymi wrogami, aby się wyposażyć. Hmm. Czy przypadkiem w Modern Warfare trzy Price, y, i Soap nie robili czegoś podobnego? Hmm, Nikołaj? Hmm, z, y, i bojówkami szukając, y, Makarowa? Hmm, nie, na pewno nie. Nie mają wsparcia ze strony państwa. Większość ich sprzętu jest albo improwizowana, albo dostarczana przez przyjaciół konta- bądź kontakty z innych służb wywiadowczych. No nie, to na pewno nie brzmi zupełnie jak Modern Warfare trzy, jak misja, gdzie <clears throat> mamy zabić Makarowa, w której pomaga nam Mak- Kamarow. Przekradamy się przez Pragę i part-, e, czescy partyzanci nam pomagają. Nie, to na pewno wcale nie jest do niczego podobne. O, <clears throat> e, Karmazyn jeden. To reprezentuje C I A zainicjowaną w celu polowania na oddział zbuntowanych. Hmm. Czy przypadkiem, e, Macmillan, e, z <clears throat> S A S-u nie ostrzegał, e, Price'a, że wszyscy polują na nich? Hmm. Nie, na pewno. Nie, n-, na pewno nie. Na, na pewno, przecież to nowa historia, prawda? O, mam, o, operatorzy. O, kogo my tu mamy? Adler <clears throat> ze Stanów Zjednoczonych. Hmm, taki odpowiednik Price'a. Dalej mamy Helen Park. Hmm, z Wielkiej Brytanii. Hmm, taki odpowiednik, e, Soapa. Dalej <clears throat> jest Woods. Hmm, Stany Zjednoczone.
Na pewno to nie jest odpowiednik Sandmana. E, dalej. <clears throat> Hasib Nazir z Pakistanu. Hmm. Też mi kogoś przypomina. No nie wiem, Kamarowa. Dalej mamy e, Tamira Chambers, e, znana jako West Point. Hmm. E, dalej jest Andrzej Bajan, któremu Andrzej się z Polski, tylko z Andrzejowi chyba zmienili na pewno imię, no bo przecież jakiś Andrzej grający w Polsce w B T Black Ops sześć wkurwił się, że użyli jego imienia, więc wzięli imienie, imienie, imię Witold. Myślę, że tutaj spokojnie Treyarch mógłby się doczekać pozwu ze strony C D Projektu za to, chociaż może nawet nie, nie od C D Projektu, ale od C D Projektu i Witolda von Evereca. Myślę, że jak najbardziej byłby to pozew zasadny. E, dalej jest e, Yara Alvarez. Hmm, Yara Alvarez? Hmm, hmm, hmm. Ze Stanów Zjednoczonych? Hmm. No, ciekawe. Dalej mamy Callum Payne, czy też Callum Bull, a więc będzie robił Bull z Wielkiej Brytanii. Też mi kogoś przypomina. Johnny. Następnie jest Troy Marshall. Hmm, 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 hmm. Ty też mi kogoś przypominasz. Eee, chociażby sierżanta Omara z Infin- Infinite Warfare. Dalej jest Grigory Weaver. No to <clears throat> znany i lubiany z Black Opsów. Następnie jest Maja <clears throat> Aguinaldo z Filipin. Hmm. Też przypomina mi pewną osobę, która się pojawiła z chociażby, nie wiem, w Vanguardzie, też z Filipin była jedna operatorka. Mamy Brutusa, wyjętego ze Stanów Zjednoczonych, chociażby z, no tutaj, no, jest tak, to taki typowy naczelnik więzienia na wyspie Alcatraz z Black Opsa cztery wyjęty, bo ten z Black Opsa dwa, no, wygląda nieco inaczej. Mamy robota Hansa Klausa, no, House, Hans Klans, który chyba popierdala kanałami i po, po ostatniej wpadce z Limbo of the Lost postanowił się przebranżowić i poszedł do Call of Duty i zrobili z niego robota. <clears throat> Dalej mamy e, Volte Rossi z Włoch.
Następnie mamy Jacksona Kane'a, który no taki, to już można powiedzieć, taki typowy Sandman. Taki Black Opsowy Sandman. Chociaż bardziej taki sledgehammerowy sierżant Pearson. Chociaż do sierżanta Pearsona to im kurwa wszystkim bardzo daleko. E, następnie mamy tutaj Ramę Niran, która no jest. Następnie jest Alejo Carrasco, znany jako Toro. Hmm, ciebie, chyba ciebie widziałem chociażby w Black Opsie cztery. Chociaż to może być twój daleki kre-, to może być twój potomek bodajże. Ale kto by to tam wiedział. Następnie jest Tess Bailey z, ze Stanów Zjednoczonych. W ogóle Toro, skąd ty jesteś? Z Argentyny. No to bardzo podobnie jak twój e, potomek. A Niran, ty jesteś z Tajlandii. No to mniej więcej drugi koniec świata. <clears throat> Tess Bailey hmm, ze Stanów. Hmm, zajmuje się technologią. Hmm, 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 hmm. Też brzmi ciekawie. O, Fra- Harry Stone. Harry Stone żyje i ma się dobrze. Jest z Wielkiej Brytanii. O, też Johnny. Może to jest przodek Johnny'ego? Chociaż nie, bo przecież uniwersum Black Ops i uniwersum Modern Warfare się ze sobą nie przenikają. Hmm, ale kto wie? Następnie jest e, Mackenzie Carver, znane e, jako Mac. Widać, że się postarzał. A więc mamy tutaj Majora. E, no i mamy e, doktor Elizabeth Gray, <clears throat> która też się postarzała to tak znacznie względem tego, co było w Black Ops Cold War, a Black Opsem sześć, gdzie w czasie rzeczywistym dzieli to sześć lat, w czasie gry dzieli to pięć lat, a nie, przepraszam, w czasie gry to dzieli chyba siedem lat, czy tam sześć. Hmm. No cóż, nowi operatorzy, jak, <clears throat> jak dla mnie bardzo dobrze, na plus. I co my tu dalej mamy? Hmm, no tak, wróćmy do strzelnicy. E, tą strzelnicę to ja już chyba gdzieś widziałem. Moment. Muszę się gdzie... Hmm. Hmm. Hmm, całkiem ciekawa ta strzelnica.
Hmm, dobra, może <clears throat> zmieńmy broń? Nie wiem. Yy, Zofia? Co ty masz tu? O, <clears throat> masz A K. Dobrze, sprawdźmy go. Cześć kolego. Hmm, hmm, hmm. Fajnie wyglądasz. Dobra. Zobaczmy. Może damy ci. O. Dobra, przydałoby się jakieś dodatki tutaj dać. Nie wiem, na przykład o, celownik A C O K. Yy, co my tu mamy? Yy, ogólny odrzut broni, tak, niech będzie hamulec wlotowy. Damy ci tutaj uchwyt pionowy. I niech będzie też laser do szybkiego celowania. No i już wygląda to nieco lepiej. Dobra, zobaczmy. Ale tym razem cię, yy, tym razem będziesz sobie leżał i będziesz za ścianą. Dobra, zobaczmy. Dobra. Hmm. O, damy ci tak, będziesz sobie stał. Powiedziałem, że będziesz sobie stał. O, patrzcie, nawet wyniki są. Mogę sobie sprawdzić. Hmm. No tak. Jak to wszystko wygląda, jak się sprawuje. Dobra, a gdybym sobie, nie wiem, wziął na przykład strzelbę. Kto tu ma strzelbę? Walkiria ma strzelbę, Spasa dwanaście. Dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Wyczyść. Okej.
Dobra, jak ci <clears throat> powiedzmy dwadzieścia metrów, zobaczmy. O, tak średnio. Dobra, i teraz, teraz dopiero uda mi się go zabić. Dobra, spróbujmy trzydzieści, z trzydziestu metrów, ale tym razem Desert Eagle'a. <clears throat> A może weźmy, dobra, to weźmy sobie, o, maestro, ty masz Aldę, masz karabin maszynowy. Dobra, przejdźmy sobie dalszą strzelnicę. Hmm, no nie, zupełnie nie brzmi to jak Black Ops sześć. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Rozpocznij.
Nothing wrong with spending time at the range. We might have
No zdecydowanie musisz zamówić więcej amunicji. Hmm, wcale nie ma tutaj nieskończonej amunicji w ogóle.
Direct personal material requests to the Operational Staff Office.
time. We can run this all day.
Hmm, i zobaczmy, jak mi poszło na dwieście sześćdziesiąt dwa oddane strzały, sto trzydzieści trzy trafione, było dwadzieścia, łącznie dwadzieścia sześć zabójstw, <clears throat> osiem trafień w głowę, dwadzieścia sześć zabójstw na minutę. No w sumie była tylko minuta, celność pięćdziesiąt procent i e, procent zabójstw strzałem w głowę trzydzieści procent. O, mogę sobie obejrzeć całe nagranie. <clears throat> Dobra, tutaj mamy tak. <clears throat> O, i porównanie. Rodzaj celu to manekin.
Trery. Dobra, i, na, i to jest tak, że z rewolweru zabiłem czterech, z czego były dwa strzały w głowę, celność pięćdziesiąt procent, na czterdzieści strzałów dwadzieścia trafiły, czyli połowa. I z Aldy z dwieście dwadzieścia dwa strzały sto trzynaście trafiły, tak więc celność też pięćdziesiąt procent. No nie, zupełnie nie brzmi to wcale jak strzelnica, z, która zostanie dodana do, do tego, do, no,
Sure, take a breath. No rush.
do czego? Do Black Opsa sześć. Nie, zupełnie wcale tak nie brzmi. Spasa piętnaście byście dodali do Call of Duty. Jakoś Ubisoft był w stanie dodać Spasa dwanaście do Call of Duty. Tfu, do, do Rainbowa. Jakoś są w stanie dodać strzelbę S G C Q B. <clears throat> Zobaczmy, jak ona się spisze. O, pięknie. W ogóle powinienem chyba nagrać All Weapons. Albo nie wiem, co my tutaj mamy takiego, co by się idealnie sprawdziło. Hmm, może atakujący coś mają. O, tak, Jackal, ty masz. Dobry karabin. Sprawdzimy sobie rozrzut jego. Dobra, damy wyczyść, poprosimy <clears throat> tutaj i damy ci dziesięć, odległość dziesięć metrów. Hmm, dobra, jak to... <clears throat> Zobaczmy.
Always complete your mission report on arrival.
A gdybym jeszcze na przykład, powiedzmy, nie wiem, wziął yy, Amaru, nie wiem, i jej G osiem A jeden. Dobra, najpierw bym sobie chętnie wyczyścił. Zajebiście duży to ma rozrzut.
No cóż, połowa nie trafiła. Nie, zupełnie to nie przypomina... Nie, ani trochę to na pewno nie jest. Nie, zupełnie to nie brzmi jak w blogu, bo Black Opsie sześć, strzelnica z Black Opsa sześć. Nie. Przecież to jest nowe w świecie gier wideo, prawda? Przecież to jest nowe, w, kurwa, w Call of Duty. Cóż, w Call of Duty tak, ale ewidentnie pomysł został podjebany <clears throat> od Ubisoftu. I doskonale to widać. No, także tego. Nie jest to żaden nowy pomysł, czym co powinno się, nie wiem, studio chwalić, tylko powiedzieć, że <clears throat> wzięli przykład z innego tytułu.
Spend at the shooting range during your stay.
Nie powinni wtedy mówić, ale na przykład, nie wiem, powie-, powiedzieć jakiegoś <clears throat> wydawcę i wtedy na pewno byłoby to lepiej zagrane, lepiej by to brzmiało. No, także jak widzicie, piękne skupienie celu. Ani razu nie trafiłem w sam środek. Chyba że teraz. No i pięknie. I no prawie w sam środek trafiłem. O, jeszcze mogę sobie przy okazji przejrzeć. <clears throat> Z czego to było? Co konkretnie ta dana broń posiadała? Jakie dodatki? Nie, to <clears throat> czegoś takiego chyba w kodzie nie będzie. No, strzelnica. Z Call of Duty Black Ops sześć znajduje się w Rainbow Six Siege. No super. Dobra, zakończmy to jakoś spektakularnie.
I've learned from experience that the place to save lives is in the field.
Not an office. And sometimes, the only way to save a life is to take one.